Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Evil Island, Klątwa Zagubionej Duszy. W tym odcinku rozpoczniemy nasze zadanie na Ingos i skończymy naszą podróż po Gipath. Tak więc do dzieła!
Zaraz użyję mojej magii i wyślę cię do Ingos. Ten amulet pomoże ci tu wrócić, ale zadziała dopiero po znalezieniu dziewczyny. Przygotuj się. Poczujesz się trochę oszołomiony. Kiedy wrócisz do swoich zmysłów, będziesz już w innej krainie. Moja Dragonet będzie ci towarzyszyć. Niech twoje szczęście również będzie z tobą.
Kariku, może jednak dałbyś nam jakiś zapasowy amulet, gdyby na przykład wpadlibyśmy w kłopoty i żebyśmy wtedy mogli stamtąd jakoś uratować życie. Ale nie, da nam tylko taki, który zadziała po znalezieniu dziewczyny. No cóż. No cóż, gra musi jakoś iść do przodu, prawda? Ale no, to mi się niezbyt... Znaczy, rozumiecie, w sensie Karik tu się zachowuje jak jakiś... Nie wiem, no chamsko się zachowuje, strasznie. Dobra, ale no nic, do dzieła, do nowej krainy Ingos.
Jak wygląda Ingos? Wszystko jest tam takie białe. Wydaje mi się, że nazywają to śniegiem.
Tak, i oto jesteśmy na Ingos. Dokładnie tak jak Zak powiedział, wszystko jest tutaj białe.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Jest śnieg, są jelonki. No jest po prostu pięknie. I są uzbrojone obywatelki, które są słabsze, jednak ja się jej odrobinę obawiam, gdyż nie wziąłem sobie siły. Zobaczymy, jak to pójdzie. No. I jak widać... O, jednak mu się udało coś dobrego zrobić Zakowi. Jak widać, Zak teraz jest dość słaby. Gdyż uzbrojony obywatel to jest najsłabszy z przeciwników, a Zak sobie mimo wszystko nie radzi z nimi. No ale cóż można powiedzieć. No tak po prostu, no tak to jest, gdy gra się Zakiem w drużynie razem z Nają i z resztą kampanii. W momencie, kiedy byśmy grali osobno, to po prostu to po prostu to nie byłoby żadnego problemu, żeby tutaj Zak zabijał wielu przeciwników, prawie wszystkich na tej mapie, ale jako że grałem razem z Nają, to z Nają i z Rintem i Zak nie zdobył tyle doświadczenia, ile mógłby, postaram się tutaj przeczołgać w miarę możliwości. No, kolejna uzbrojona obywatelka, no ta nam się na cios w plecy wystawia, więc... Aj, Zak zepsuł. Ej, Zaku, Zaku. No nic, no ale to tak wyglądają mniej więcej przeciwnicy. Tutaj wam pokażę z bliższa. Właśnie oni mają noże z brązu i zbroję z cienkiej skórki. No cóż, jakoś sobie trzeba radzić, prawda? Oj, chyba Zak zaraz umrze. Niech przełączymy na chwilę na stary miecz. Dobra, i możemy atakować od nowa. Jeśli chodzi o zbroję tych przeciwników, to jest zbroja 13, czyli mniej więcej tyle co na Gipath, więc nie jest tak strasznie. O, proszę bardzo. No, ale jak widać są groźni, są groźni.
No proszę.
No cóż, nagroda 100 zł to nie jest tyle, ile bym się spodziewał, gdyż 100 zł to z niektórych orków wypadało przy odrobinie szczęścia.
W porządku. Zrobione.
No nic, ale powiem jeszcze coś o misji. Jak widać, odnalezienie miasta, czyli mamy się udać tu, a tutaj nas przeteleportował nasz wielki mag. No cóż, mógł nas przeteleportować w bardziej gościnne miejsce, ale cóż. Tak, i tutaj Zak ma, a raczej <laughs> gra ma jakieś takie mniej więcej prorocze zdolności, gdyż tutaj ci drwale są do nas wrogo nastawieni. No cóż. <clears throat> Jak słychać? O, proszę bardzo. Jest i troll. Młody niebieski troll za 1400 punktów życia. No cóż. To jest raczej duża, ojej. To jest raczej duża ilość. Jak na Gipath i oczywiście wiadomo, to jest troll, więc
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
ciężki, ciężki orzech do zgryzienia to byłby dla nas, ale gdy uzbroimy się w
Tak, z tym się...
odpowiednie narzędzia, typu jakiś fajny metalowa włócznia, najlepiej stalowa oczywiście i tak dalej, no to się zobaczy.
Tak. Zrozumiałem.
Dobra, tutaj dochodzimy do do mostu i do osady myśliwych. Tak dalej tutaj biegają sobie uzbrojeni obywatele.
Idź tu, idź tam.
Jak widać młody biały tygrys, mniej więcej tak wygląda.
Nudzi mnie.
No oczywiście nie ma porównania z tygrysem z Gipada, ale to też jest raczej słaby przeciwnik.
Zrozumiałem. Tak.
Nawet zabijemy może jednego. No proszę bardzo.
Gdzie jest mój łuk?
Łatwo poszło z ciosów w plecy. Dobra, i teraz coś, czego nie było dotychczas.
W porządku. Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
O, proszę bardzo. Pracownik. Taki koleś po prostu no nic nie robi, tylko ucieka przed nami. No i jest tutaj na Ingos, jest dużo takich, no nie można ich nazwać przeciwnikami, chociaż gdy nas zobaczą, to uciekają i wołają naokoło innych, żeby nas zabijali.
W porządku. Nie mogę już dłużej biec.
No cóż, tak to już jest, ale raczej jeden strzał z łuku i w głowę i nie ma ich.
W drodze! Wiń moje nogi, że nie są zrobione z żelaza.
Teraz czekam, aż Zak powie coś.
Jaka długa i wysoka ściana. Ile osób żyje za nią?
Tak, właśnie bardzo fajne są te teksty, szkoda, że ich jest tak mało, że na przykład nie podczas każdej misji jest jakiś tekst, bo to byłoby naprawdę fajne, a tak to... No gra może trochę tracić ze swojego uroku, gdy nie ma tych tekstów tyle.
Nie lubię tak...
Dobra, przejdźmy przez bramę. Tak zwaną bramę. No i od razu zacznie się pierwsza rozmowa.
Nareszcie jestem w tym mieście. Muszę przyznać, że naprawdę nie wygląda jak nasza wioska. Zastanawiam się, jak tutaj żyją ludzie. Uhu, jakiś papier jest przyczepiony do muru. Zobaczmy. Aha, zaginiona osoba, nagroda. Młoda dama, która mieszkała w gospodzie Jednorożec, znana jako księżniczka, zaginęła drugiego dnia 10. miesiąca i jak dotąd nie została odnaleziona. Znaki szczególne. Skóra niezwykłego czerwonawego koloru, dziwnie ubrana. Osoba, która odnajdzie dziewczynę, zostanie nagrodzona. Gubernator Varasjan obiecuje awans do rangi porucznika Straży Miasta oraz pokaźną sumę srebra. Nie zwlekam. Tak, to musi być ta, której szukam.
Młodzieńcze, czy mógłbyś mi powiedzieć swoje imię i cel wizyty w mieście? Jestem dowódcą straży, kapitan Tilvar. Muszę wiedzieć, kto tędy chadza i po co. Twój wygląd jest bardziej wymowny niż jakiekolwiek słowa. W twoich marzeniach już odnalazłeś księżniczkę, mam rację?
Czy jest jakieś prawo zabraniające tego?
Nie ma praw zabraniających marzeń, oczywiście, że nie. Ale niestety one nie mogą się spełnić. Tylko pomyśl, dziewczyna związana z samym gubernatorem Walrasjanem została porwana. Nawet nie jesteś w stanie sobie wyobrazić, jak ci łajdacy dobrze ją ukryli.
Czemu jej nie poszukasz?
Dziękuję, ale moje zarobki są wystarczające.
Co do ciebie, młodzieńcze, dam ci radę. Zapomnij o całej sprawie. Po wprowadzeniu nowych podatków przez gubernatora Walrasiana, farmerzy i drwale okropnie się wściekli na mieszkańców miasta. Nie tkną straży, ale mogą się zemścić twoim kosztem. Prawdopodobnie, młodzieńcze, doświadczyłeś już, jakby to ująć, pewnego braku gościnności ze strony naszych obywateli podczas swojej podróży do miasta.
Ma pan absolutną rację. Mało co mnie nie zabili. A pan, kapitan straży, mówi o tym tak spokojnie, jakby nic się nie wydarzyło?
Och, tak mi przykro. Oczywiście powinienem ogłosić alarm i całą straż wysłać do twojej ochrony. Wybacz, młodzieńcze, ale na pierwszym miejscu stoją rozkazy gubernatora i jego interesy. A ty, przepraszam, wyglądasz na młodego poszukiwacza przygód, który działa na własne ryzyko, więc nie oczekuj jakiejkolwiek pomocy ze strony straży.
Tak, i oto poznaliśmy pierwszą postać na Ingos, kapitana Tilvara, dowódcę straży. No cóż, dość ciekawa rozmowa, parę tekstów wpuścił Tilvar. <laughs> Zak też próbował się odgryźć, ale mu tak nie wychodziło. No, ale i w ten sposób mamy takie pierwsze rozpatrzenie na to, co dzieje się w Ingos. Że tutaj na ten cały ustrój i w ogóle jak to wygląda na Ingos. Jak tu wygląda polityka i te sprawy. No cóż, ja nie wiem, czy Zak wygląda na mieszkańca miasta, żeby tamci go wieśniacy atakowali. No, niespecjalnie jest podobny do tych, do tych albo do tych. Ewentualnie nawet do ludzi tutaj sobie siedzących nie jest podobny. Tak w ogóle to czemu ten człowiek siedzi na kółku jakimś, goły, w samych spodniach? Nie wiem. I co gorsze, to chyba jest więcej takich ludzi, nie wiem. No, ci tutaj w podkoszulki są ubrani, no nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czemu to <laughs> tak jest trochę zrobione, czy to dla żartu, czy coś, ale ci ludzie są straszni. <clears throat> Albo są po prostu odporni na mróz. Dobra, to tyle, jeśli tak, to tyle z naszego pierwszego rozejrzenia się po mieście Ingos. W następnym odcinku będziemy dalej zwiedzać.